Hejka moi widzowie, z tej strony ja, Orzek K i dzisiaj gramy w Movie Star Planet. Tak, ja się teraz zaloguję, dobra. I zobaczymy nowy motyw, jaki jest. <clears throat> Oczywiście już wchodziłem, sprawdziłem. No <clears throat> i tak, jutro jest Dzień Dziecka i życzę wszystkim dzieciom radości w tym dniu. I tak, dostajemy taką oto koszulkę. <clears throat> Tak, no, mam taki kaszel, ale to nic. I tak, mam już 12 level. I teraz tak, wchodzimy sobie na zakupy. I sobie zrobimy jakiś komplet. Dobra, dajmy wszystko. Dobra, wezmę to. Już mam jakiś tam schemat. Widziałem już ten motyw. Dobra. I te buty. To tak mi się podoba. Tylko no po prostu ten kolor na ten biały. No i jedyny to, żeby to zmienić na czarny. A to żeby było w takim też czarnym kolorze. <coughs> Dobra. <coughs> O rany. Okej, nie wiem jaki kolor. Co? Ja bym wziął ten, a to bym wziął na czarny. Dobra. I tak myślę, że to by wyglądało. Chociaż mogę coś tam jeszcze dodać. O, albo to. Myślę, że to na razie dobrze wygląda, ale bardzo bym chciał to dobrać. No. To w sumie na czarny. No. I jedyne, co bym jeszcze zmienił, to te włosy na taki kolorek. Nie wiem, bo ona miała taki sam kolor. Nie, to jest trochę ciemniejszy. Tak, teraz mi się to podoba. O, no mało zapłacę. 775 i 11 diamentów. Kup wszyściutko. O, jeden diament. Tak, tak jest najlepiej. Dobra. Jeszcze sprawdzę animację, ale pewnie ich nie kupię. Ani jednej. No ale cóż, sprawdzić zawsze można. O, ta jest fajna.
Tylko ona mi chyba będzie lagować. O, dobra, ale ją kupię. Kup. Dobra. Jej. Animacja. I sobie ją wezmę. Szczęśliwy. No i jeszcze tylko animację jakąś tam. To będzie tu, tak. I zapisz, ale to tak fajnie wygląda, jak tak to z niej wylatuje. Jeszcze zobaczmy, jakie są nowe zwierzaki, czy w ogóle są jakieś nowe. Ale fajnie by było, ale no nie kupię. O, jest ten jest nowy i jak będę miał VIPa, to na pewno go kupię. I tak, w ogóle jeszcze chcę wam pokazać ten nowy pakiet na rok. No, taki fajny, rysowany. Mi się ogólnie ten podoba. No bo tego bym nie chciał, bo jednak po co on mi tak tego doładowania i tak nikomu nie wyślę pewnie. <clears throat> Ale ten to już jest fajny, bo no tak dostaję to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, te pięć itemów, które tu jest. I no i tak naprawdę trochę mniej tych diamentów i Star Coins. Ale to nic. No. Dobra, coś tutaj jeszcze mamy do zrobienia? Nie wiem. O nie, co? Dobra, okej. Jezu, myślałem, że mi się nie nagrywa. Tutaj już widzicie, nie? Po prostu ten i takie... Co? <laughs> Nie, przepraszam, że ten, ale no. Tak, i tak wygląda moja Movie Star. A jeszcze, no tak. Zapomniałam tego zrobić. Nagrywam. <laughs> Tak, właśnie. No, właśnie nagrywam. Dobra. Zostawcie lajka i suba na kanale. Możecie też do mnie pisać, zapraszać. W ogóle, czy ja mam jakieś prośby? Nie. <coughs> Dobra. I pozdrawiam osobę, która wygra. Jest to Martynka 17371. No i tak jak mówiłem, pozdrawiam wszystkie dzieci i życzę, żeby miały udany Dzień Dziecka. Tak więc...